Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram obrady 86. sesji Rady Miejskiej. Witam bardzo serdecznie radnych. Witam pana burmistrza, witam zastępcę, witam panią skarbnik, witam kierowników jednostek. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum władne do podejmowania uchwał i prawomocność obrad sesji. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że jest obecnych 13 radnych. Wszyscy radni otrzymali porządek obrad sesji wraz z projektami uchwał i innymi materiałami będącymi przedmiotem obrad sesji. Czy ktoś z radnych wnosi uwagi lub wnioski do porządku obrad sesji? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad sesji? Ach, źle wdusiłam. Okej. Jakbyś Haniu wyjęła. Mhm. Tak, mamy nieobecnego kolegę Lucjana Gąsiorowskiego. Usprawiedliwiał się, później przyjdzie. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Proszę Państwa, wczoraj mieliśmy uroczystość, pożegnaliśmy naszego kolegę radnego Jerzego Łagodzińskiego. Proponuję, żebyśmy minutą ciszy uczcili jego pamięć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. I tutaj chciałam przy okazji podziękować wszystkim Państwu biorącym udział w tej smutnej uroczystości, ale również może przede wszystkim Państwu, pani Łucji Pamulskiej, panu Krzysztofowi Jarząbkowi i panu Andrzejowi Bisce, którzy brali udział, znaczy którzy stanowili poczet sztandarowy, i pani Renacie Kapelko, która pięknie psalm śpiewała. Dziękuję bardzo. W imieniu rodziny też, ale nas wszystkich. I przechodzimy do punktu 3.1. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta. Proszę Państwa, z racji tego, że mamy sesję nadzwyczajną, ja myślę, że nie ma potrzeby, żeby, chyba że Państwo w jakiś tam szczególny sposób zechcecie, ale to będzie też możliwość zadawania pytań, żeby dzisiaj przedstawiały osoby uzasadnienia do tych uchwał. Także bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Bardzo proszę panią przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury i Sportu o opinię.
Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie komisja zaopiniowała pozytywnie, jednogłośnie.
Bardzo pani dziękuję. Pan przewodniczący, czy pani przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Komisja Budżetu i Rozwoju Lokalnego zaopiniowała 4 osoby za, jedna wstrzymująca i jeden przeciw. Dziękuję.
Bardzo. I bardzo poproszę pana przewodniczącego Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.1 komisja zaopiniowała pozytywnie, 6 głosami za, przy 2 wstrzymujących się.
Bardzo dziękuję. I pani przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Projekt uchwały Komisja Rewizyjna przyjęła jednogłośnie.
Bardzo Państwu dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie? I tutaj jest okazja do zadawania pytań pani skarbnik, czy panu burmistrzowi, czy panom burmistrzom, ale też wyrażania swojej opinii odnośnie projektu tej uchwały.
Nie widzę, zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę podnieść rękę i wdusić odpowiedni przycisk. Pani Hanna. Uchwała została podjęta 12 głosami za i jednym głosem przeciw. Dziękuję Państwu bardzo. Przechodzimy do projektu 3.2. Projekt uchwały w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników i kandydatów na strażaków w ochotniczych strażach pożarnych z terenu Gminy Miejskiej Włodawa. Również proponuję, że bo przecież dyskusja była, rozmawialiśmy na temat projektu tej uchwały. Bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Projekt uchwały 3.2 komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Bardzo dziękuję Pani Przewodnicząca. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Uchwała została zaopiniowana 5 osób za i 1 wstrzymująca. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.2 komisja zaopiniowała pozytywnie, 7 głosami za, przy jednym wstrzymującym.
Dziękuję bardzo. I Pani Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja rewizyjna projekt uchwały przyjęła jednogłośnie.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Zamykam dyskusję. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę wdusić odpowiedni przycisk i podnieść rękę. Uchwała została podjęta 11 głosami za i 2 głosami wstrzymującymi się. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 3.3. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia planu ogólnego miasta Włodawa. Bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Projekt uchwały komisja przyjęła 3 głosami za, przy jednym wstrzymującym.
Dziękuję. Pani Przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Projekt uchwały komisja przyjęła 5 głosami za, 1 wstrzymujący. Dziękuję.
Pan przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.3 komisja przyjęła pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję bardzo i pani przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Projekt uchwały Komisja Rewizyjna przyjęła przy 3 głosach za i jednym wstrzymującym się.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę wdusić odpowiedni przycisk i podnieść rękę. Uchwała została podjęta 11 głosami za i 2 głosami wstrzymującymi się. Bardzo Państwu dziękuję. Przystępujemy do punktu 3.4. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości. Bardzo proszę przewodniczących Stałej Komisji Rady o opinię. Pani przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Projekt uchwały komisja przyjęła pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Pani przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Projekt uchwały komisja przyjęła jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.4 komisja przyjęła pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. I pani przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna projekt uchwały przyjęła jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chce zabrać głos w tej sprawie? W tym punkcie. Bardzo proszę. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę wdusić przycisk i podnieść rękę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję państwu bardzo. Przystępujemy do głosowania, czy do rozpatrzenia punktu 3.5. Projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej budowy chodnika dla pieszych przy nowo wybudowanej ulicy Diamentowej oraz połączenia z istniejącym chodnikiem na ulicy Wyrykowskiej. Również tutaj pan przewodniczący komisji Na komisjach mówił nam o petycji. Także bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Pani przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Projekt uchwały komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Bardzo pani dziękuję. Pani przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Projekt uchwały komisja zaopiniowała pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.5 komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Bardzo dziękuję. I pani przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Projekt uchwały komisja przyjęła jednogłośnie.
Bardzo państwu dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę podnieść rękę, wdusić odpowiedni przycisk. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do bardzo ważnego, bardzo ważnego punktu 3.6, przepraszam. Projekt uchwały w sprawie uchwalenia statutu Gminy Miejskiej Włodawa. Komisja statutowa bardzo ciężko, długo, wytrwale nad tym nowym naszym statutem, nad poprawkami pracowała. Komisja statutowa to pani radna Renata Kapelko, pani radna Janina Klimczuk, pani radna Łucja Pamulska i pan radny świętej pamięci Jerzy Łagodziński. To, co państwo otrzymaliście, gotowy już statut, który otrzymaliście również w wersji elektronicznej i papierowej, to gotowy produkt wielotygodniowej czy nadmiesięcznej pracy, również też i mecenasa, który przejrzał tę, tak jak powiedziałam, wielomiesięczną pracę naszych radnych i nie wnieśliście państwo żadnych uwag. Bo to też należy zaznaczyć, że uwag nie było, więc zakładamy, że nie macie państwo tych uwag i teraz. Niemniej zawsze będzie taka okazja tutaj, jeśli zechcecie coś powiedzieć. Bardzo proszę w tej chwili Przewodniczących stałych Komisji Rady o opinii. Bardzo proszę. Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Projekt uchwały komisja zaopiniowała pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Projekt uchwały komisja zaopiniowała jednogłośnie. Pozytywnie.
Dziękuję. Pan Przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Projekt uchwały 3.6 komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. I Pani Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna projekt uchwały w sprawie uchwalenia statutu Gminy Miejskiej Włodawa zaopiniowała pozytywnie, jednogłośnie.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę, to może ja zabiorę. Ja bardzo chciałam Państwu podziękować za tak ciężką pracę, za trud włożony w przygotowanie tego projektu statutu. Zdaję sobie sprawę, jak ogromna była to praca, bo sam fakt, że tak jak powiedziałam, to wielomiesięczna praca całego zespołu była. Tak jak wiemy, poprzedni statut nie był doskonały. Wiemy, że wymagał wielu poprawek i nie chodzi tu tylko o kwestie prawne, ale też takie chociażby literowe, czy gramatyczne, czy nawet ortograficzne, bo takowe tam błędy były. Ale też dużo zmian prawnych, które nam się okazało, że zostały zarzucane, prawda? I ta państwa praca, no ja ze swojej strony bardzo, bardzo Państwu dziękuję, ale myślę, że też wypowiadam się w imieniu wszystkich radnych, że się w ogóle Państwo zgodziliście pracować nad tym, bo to nie każdy z nas chciał pracować, a Państwo jednak podjęliście się tego trudu. Bardzo Państwu dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? A może Państwo, panie, które brałyście, pracowałyście nad tym. Pani radna Renata Kapelko.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni. Tak jak Pani Przewodnicząca wskazała, faktycznie była to praca kilku, może nie miesięcy, ale kilku dobrych tygodni. Pracowaliśmy bardzo usilnie w cztery osoby, również ze świętej pamięci Jerzym Łagodzińskim.
Praktycznie do ostatniej chwili jeszcze wnosił swoje uwagi. Ja z tego miejsca chciałam podziękować całemu zespołowi, czyli pani Łucji Pamulskiej, pani Janinie Klimczuk oraz świętej pamięci Jerzemu za cały wkład pracy w ten statut. Mam nadzieję, że państwo przychylą się i pozytywnie zaopiniują, państwo radni. W pracach również uczestniczył mecenas Artur Trubalski, także służył nam cenną pomocą i uwagami. No to tyle mogę powiedzieć i prosić o to, aby po prostu przychylnym okiem spojrzeć na naszą pracę i ocenić pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze radna Janina Klimczuk. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, ja szczególnie chciałam podziękować, sami sobie dziękujmy, ale tak trzeba czasem, za mrówczą robotę pani naszej przewodniczącej komisji, na której głowie w ogóle się działo robienie i grzebanie się w komputerze i przepisywanie. Nie wiem, ile tych wersji było, ale ty wiesz najlepiej, ile wersji było, zanim mecenas się do tego dokumentu dobrał. W związku z tym liczymy na to, tak jak powiedziała pani przewodnicząca naszej komisji, za państwa przychylność. No i mamy nadzieję, że w Lublinie też tam niczego już nam nie zarzucą. Także bardzo dziękujemy pani przewodnicząca za dobre słowo dla nas wszystkich.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jeszcze pani Renata. Bardzo proszę.
Tak sobie słodzimy i mówimy pochwały. Ja mam nadzieję naprawdę, że nikt nam niczego nie zarzuci, ale jeśli zarzuci, poprawimy. Poprawimy, także troszeczkę wprawy mamy. <laughs> Tak. Także no jeszcze zaznaczam, że ja osobiście nie jestem prawnikiem, jestem księgową, więc paragrafy znam, ale od strony bardziej księgowej niż prawniczej. Więc ktoś, kto może będzie bardziej fachowym okiem patrzył, to może coś jeszcze dostrzeże. Ale poczekajmy, zobaczymy. Teraz liczę na przychylność radnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Jeśli nie, to zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania, proszę Państwa, nad punktem 3.6. Projekt uchwały w sprawie ustalenia Statutu Gminy Miejskiej Włodawa. Bardzo proszę o wduszenie odpowiedniego przycisku, podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie, czyli wszystkim nam się podoba. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Miejskiej z organizacjami pozarządowymi w roku 2023.
I również na komisjach mieliśmy przedstawione to sprawozdanie, omówione szczegółowo. Zresztą wszyscy zapoznaliśmy się z nim, więc chyba też nie ma powodu, żeby pani jakoś tu oddzielnie przedstawiała nam. Także bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Bardzo proszę pani przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Sprawozdanie komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję. Pani przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Sprawozdanie Komisja Budżetu zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Sprawozdanie komisja zaopiniowała pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję. I pani przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna sprawozdanie przyjęła jednogłośnie.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Ja bym tylko chciała powiedzieć, że ja się cieszę, że w naszym mieście jest dużo organizacji, że te organizacje działają, dużo robią na rzecz mieszkańców naszego miasta. Trochę mi smutno, że coraz mniej tych pieniędzy mamy na to, żeby móc wspierać działalność organizacji. Chociaż uważam, że i tak jest to znacząca część naszego budżetu, ale myślę, że to nie jest najgorsze. Znaczy, zawsze może być więcej. <laughs> Zawsze może być więcej. Jestem promotorką i wspierającą organizacje pozarządowe i wielu działam i myślę sobie, że robią dobrą robotę organizacje. I bardzo tutaj chciałam pani Ani podziękować za dobrą pracę. Dziękuję ślicznie. Przystępujemy do głosowania. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę podnieść rękę, wdusić odpowiedni przycisk. Sprawozdanie zostało przyjęte jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie z realizacji zadań z zakresu wspierania rodzin za 2023 rok oraz wykaz potrzeb w wyżej wymienionym zakresie. I również pani dyrektor MOPS-u przedstawiła nam to na komisjach. Przybliżyła nam zagadnienia zawarte w sprawozdaniu. Bardzo proszę przewodniczących stałych komisji Rady o opinię. Bardzo proszę pani przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Jeszcze nie słuchaj. Komisja sprawozdanie przyjęła pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Lokalnego.
Sprawozdanie z zadania z zakresu wspierania rodziny za 2023 rok komisja przyjęła pozytywnie. Pozytywnie 6 głosami za.
Nie, dziękuję bardzo. I Komisja Porządku Publicznego.
Projekt uchwały Komisja Porządku Publicznego przyjęła pozytywnie, jednogłośnie.
Bardzo dziękuję. I Pani Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna również przyjęła sprawozdanie pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos w tej sprawie? Mamy tutaj panią dyrektor, można też zapytać panią dyrektor o coś. Pani radna Janina Klimczuk, bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Pani Dyrektor, ja chciałam tylko podkreślić to, co Pani mówiła na komisjach, iż miasto u nas jest takich mamy mieszkańców, którzy bardzo potrzebują waszej pomocy i dlatego też ta liczba 337 form pomocy dla naszych mieszkańców jest pocieszająca, dobra i cieszę się, że ośrodek ma tak wiele form, łącznie z tymi takimi specjalistycznymi, których gdzieś tam w GOPS-ach nie ma. No i ja szczególnie cieszę się, że doszła nam w tym roku nowa forma wspierania osób w wieku 60+. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania nad sprawozdaniem. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania? Proszę podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę wnosić odpowiedni przycisk. Sprawozdanie zostało przyjęte jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I kolejnym naszym punktem jest informacja z realizacji zadań ujętych w programie wspierania rodziny miasta Włodawy na lata 2023-2025 za rok 2023, ale Państwo zapoznaliście się z tą informacją. Informacji nie przegłosowujemy, więc Rozumiem, że Państwo się zapoznaliście. Jeśli Państwo chcecie dyskutować, zapytać o coś panią dyrektor, bardzo proszę. Nie widzę. Nie widzę w Państwa ochoty do takiej czynności. I przechodzimy w takim razie do punktu siódmego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady 86. sesji Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim za udział w jej posiedzeniu. Bardzo Państwu dziękuję. Nie jest to nasza ostatnia sesja w takim składzie, ponieważ będzie jeszcze sesja w kwietniu, prawda, panie burmistrzu? Najprawdopodobniej będzie ona już po wyborach, ale jeszcze będzie w składzie takim, w jakim dzisiaj jesteśmy. Także jeszcze się spotkamy. Dziękuję Państwu bardzo.